Poczekaj, no bo to musi.
Okay, so here is the tutorial.
Hejka, hejka, jedna osóbka chciała tutorial, jak nagrywać na komputerze, więc robi.
How to record while playing Roblox.
Hverdagen behøver ikke føles op ad bakke. Få din måltidskasse leveret til døren.
W tym filmie pokażę Ci, jak szybko i prosto możesz zacząć robić streamy i transmisje na żywo na Twitcha i YouTube'a, używając najlepszego, jednocześnie darmowego oprogramowania.
Witam na legendarnych mistrzostwach.
We'll guide you through how to stream on YouTube with O B S.
Teksty czy animacje. Jeśli chcesz przenieść swoje streamy na wyższy poziom, potrzebuj. W tym filmie pokażę Ci, jak szybko i prosto możesz S Studio. A więc uruchamiamy aplikację. Jeżeli jej jeszcze nie masz, to wejdź sobie na stronę O B S project kropka com. Po uruchomieniu aplikacji mamy tutaj na środku okno transmisji na żywo, czyli wszystko to, co tutaj jest wyświetlane, jest widoczne dla Waszych widzów na transmisji na żywo. Jeżeli zjedziemy sobie tutaj niżej, mamy okienko scen, to tutaj
Pierdziele, no co się dzieje? Pierdolę, gówno. Pierdolę.